Tylko
Dzisiaj delegacja.
nie ma. Witam Państwa serdecznie na naszym zgromadzeniu, które jest na 2 dni przed 17 stycznia, czyli przed datą tak zwanego wyzwolenia Warszawy, a tak naprawdę zmiany okupantów w Warszawie 17 stycznia 1945 roku. Ogłaszam nasze zgromadzenie za rozpoczęte. Proszę Państwa o stosowanie się do przepisów prawa, o nieużywanie pirotechniki, o nierzucanie w pomnik, a tak raczej w tak zwany obiekt pomnikowy śnieżkami, tudzież butelkami z jakąś farbą. Zaraz powiemy, co byśmy chcieli z tym obiektem parkowym zrobić. Proszę Państwa, 17 stycznia 1945 roku to jest kolejna smutna data, symboliczna smutna data, symboliczna dlatego, że po raz kolejny w czasie II wojny światowej na ziemiach polskich, tym razem w Warszawie, zmieniali się okupanci. Jak wiadomo, Polska przegrała II wojnę światową. Do tej pory odczuwamy skutki tej klęski. Jak wiadomo, w czasie II wojny światowej Polska kilkakrotnie przechodziła z rąk do rąk. Były okupacje sowieckie, były okupacje niemieckie, które się ze sobą przeplatały. Była okupacja litewska przez krótki czas na terenie Wilna i Wileńszczyzny. Można też powiedzieć w cudzysłowie, chociaż nie było takiego państwa, wówczas przez jakiś czas była okupacja ukraińska, ponieważ przez wiele lat na terenach Polski południowo-wschodniej, w zasadzie od 1943 do 1900, nawet w niektórych miejscach 47 roku, były obszary, można powiedzieć, pod kontrolą ukraińskiej powstańczej armii. Proszę Państwa, dlaczego się spotykamy pod tym pomnikiem? Spotykamy się dlatego, nie tylko dlatego, że jest ta rocznica, ale również dlatego, że chcemy dekomunizacji polskiego obszaru publicznego. Uważamy, że w polskim obszarze publicznym nie powinno być pomników, które sławią naszych okupantów, które sławią obce wojska, które napadły na Polskę i które wprowadzały tutaj swoje porządki. Oczywiście, jak zawsze, wiele osób powie, jak to, przecież armia sowiecka to była armia, która nas wyzwoliła od armii niemieckiej. No to samo, dokładnie to samo można powiedzieć, gdyby stały pomniki Wehrmachtu, bo były takie momenty, że na przykład po 21 czerwca 1941 roku to dokładnie to samo można powiedzieć, że Wehrmacht wyzwalał Polskę spod okupacji sowieckiej. Czyli tak naprawdę mówienie o tym, że jakiś okupant wyzwalał nas spod drugiego okupanta, jest po prostu bzdurą i mówienie o jakimkolwiek wyzwoleniu jest w tej sytuacji nieuprawnione. Co chcemy zrobić z tego typu pomnikami, jak ten obiekt, który stoi tutaj za mną, obiekt pod nazwą Pomnik Wdzięczności Armii Czerwonej. Chcemy te pomniki przenieść najlepiej na cmentarze sowieckie. Niech sobie stoją na cmentarzach sowieckich, a jeżeli nie ma dla nich miejsca na cmentarzu sowieckim, do muzeum w Kozłówce albo w jakieś inne miejsce. Po prostu niech będą dla przyszłych pokoleń przestrogą przypominającą o tamtej epoce. I tak jak mówię, jakiekolwiek pomniki nie dotyczące polskiej historii, nie dotyczących polskich bohaterów, nie dotyczących polskich zwycięstw czy polskich wydarzeń powinny być z polskiej przestrzeni publicznej usunięte. Jedyne miejsce, gdzie mogą obcy żołnierze przebywać na terenie Polski, to są cmentarze. Cmentarze żołnierzy sowieckich, cmentarze żołnierzy niemieckich czy cmentarze innych armii oczywiście mogą być. Nie będziemy tam specjalnie nikogo, że tak powiem, <clears throat> bezcześcić ani atakować. Ludzie, którzy chcą odwiedzić swoich ojców, dziadów czy pradziadów, którzy zginęli na terenie Polski, mają prawo odwiedzać, ale to musi być wydzielone do przestrzeni cmentarza. My w naszej tradycji polskiej, my w naszej tradycji chrześcijańskiej szanujemy cmentarze wojskowe, w ogóle szanujemy cmentarze, uważamy, że bycie jakąś hieną cmentarną, która niszczy nagrobki poległych żołnierzy bez względu na to, po której stronie oni walczyli, jest rzeczą niegodną i przeciw temu zawsze będziemy występować. Dlatego mówimy, ten pomnik stoi w miejscu, gdzie było pochowanych kilkunastu żołnierzy sowieckich, którzy walczyli na Pradze w czasie, kiedy po drugiej stronie Wisły było Powstanie Warszawskie. Zginęli tutaj we wrześniu 1944 roku. Później tych kilkunastu żołnierzy, którzy tu zostali pochowani, zostało przeniesionych na cmentarz przy ulicy Żwirki i Wigury. Taki sam los powinien spotkać ten monument. Ten monument tutaj nikomu nie jest potrzebny, a tylko przypomina nam o tych smutnych dniach panowania sowieckiego nad Polską.
Dziwimy się, że od wielu lat walczymy o przeniesienie tego pomnika, o demontaż z tego miejsca, przeniesienie w inne miejsce. Nadal nie ma żadnych konkretnych odpowiedzi ze strony władz. W zeszłym roku, jak robiliśmy tu manifestację, przedstawiciele tak zwanej dobrej zmiany, czyli przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, w większości z PiS-u w tej chwili, mówili, że w ramach dobrej zmiany coś się z tym pomnikiem zadzieje. No niestety widzimy, że spotykamy się po raz kolejny rok i niestety ten pomnik cały czas tutaj stoi. Kończąc już, proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że tak jak umarli żołnierze, nie są potrzebni obcy żołnierze w polskiej przestrzeni publicznej. Niech się znajdą na cmentarzach, nawet obcych cmentarzach wojskowych. Tak samo Polska, Polska suwerenna, musi być mocna swoją własną armią, musi być mocna swoją własną państwowością. Nie potrzebujemy na naszym terytorium obcych wojsk i dlatego uważamy, że również dzisiaj jest to dosyć temat aktualny, wojska amerykańskie nie są nam do niczego na naszej ziemi potrzebne. Proszę Państwa, wtedy kiedy Polskę zalewał komunizm, wtedy kiedy Polska była oddawana pod władzę Stalina na mocy ustaleń w Jałcie i w Teheranie, wówczas Amerykanów tutaj nie było, wówczas Amerykanie tutaj się nie pojawili. Tak jak głosi nasz transparent do żołnierzy amerykańskich, przybyliście 70 lat za późno. Wtedy, kiedy byliście tutaj naprawdę potrzebni, kiedy mogliście nas obronić przed sowiecką agresją, przed nową okupacją, was tutaj nie było. Natomiast dzisiaj wasza obecność tutaj jest co najmniej bardzo, bardzo problematyczna. Proszę Państwa, nie będziemy przy tej pogodzie przedłużali. Jeszcze myślę dwa krótkie przemówienia. W pierwszej kolejności poprosiłbym rzecznika prasowego Młodzieży Wszechpolskiej. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, tak jak już zostało tutaj wcześniej przez przedmówcę powiedziane, zgromadziliśmy się tutaj po to, aby pokazać nasz sprzeciw wobec obecności komunizmu, komunistycznych symboli, komunistycznych treści w przestrzeni publicznej. Komunizm jako ideologia zbrodnicza i ideologia skrajnie skompromitowana nie powinien mieć miejsca w przestrzeni publicznej i w publicznym dyskursie w Polsce i na świecie. Tak jak tutaj już wcześniej również zostało powiedziane, Dzisiejsza sytuacja, w przypadku której amerykańskie wojska są w Polsce i zapewniają złudne poczucie nieprawdziwego bezpieczeństwa, również należy o tym mówić. Polska musi być krajem suwerennym. Polska musi być krajem z silną armią i krajem, który sam jest w stanie zapewnić sobie bezpieczeństwo. I jakakolwiek obecność obcych wojsk na naszym terytorium jest z naszej perspektywy, jako nacjonalistów, skandaliczna i nie powinna mieć miejsca. Ten pomnik, wracając do tematu komunistycznych symboli, nie powinien tutaj stać, tak jak już zostało powiedziane. Nie ma miejsca na tego typu treści w naszej przestrzeni publicznej. Proszę Państwa, czy można tu powiedzieć cokolwiek więcej? Myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę i jesteśmy przekonani, że dyskurs komunistyczny jest skrajnie szkodliwy i obecność symboli tej totalitarnej, zbrodniczej ideologii jest tak samo szkodliwa. Pragnę zwrócić uwagę, że lata tytanicznej pracy środowiska narodowego w Polsce oczywiście przyczyniło się do tego, że co prawda ta dekomunizacja w jakimś stopniu postępuje, niemniej uważamy, że powinna postępować zdecydowanie szybciej i sprzeciwiamy się stanowczo tego typu symbolom w przestrzeni publicznej. Dziękuję bardzo.
Raz sierpem, raz młotem, w czerwoną hołotę.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Proszę Państwa, pogoda się zmieniła. Niektórzy kochają taką pogodę białą. Często życzymy sobie białych świąt. Natomiast do przeprowadzania demonstracji nie jest to najlepsza pogoda. Jeszcze chwilę tutaj posłuchamy przemówienia kolegi z organizacji Narodowcy RP. Proszę bardzo.
Witam wszystkich serdecznie. Tutaj organizator mówił o tym, że nie było dobrej zmiany, jednak jedna dobra zmiana jest. W tamtym roku nie padał śnieg, może dzisiaj ich zasypie. Szanowni Państwo, co zostało powiedziane, to chyba nie ma co powtarzać. Pomniki radzieckie, nazistowskie, pomniki morderców z UPA na polskiej ziemi stać nie powinny. Powinniśmy je przenieść, jeśli na cmentarz, to do jakiegoś skonstruowanego muzeum, gdzie będą sobie straszyć następne pokolenia, bo nic innego z tych pomników być nie może. Jeśli polski rząd nie widzi możliwości zmiany tego pomnika, jeśli upiera się nad tym pomnikiem, mamy tak wielu bohaterów narodowych, których możemy tutaj przedstawiać. Proponuję od razu, żeby tutaj powstał pomnik, nie wiem, rotmistrza Pileckiego, który walczył po drugiej stronie Warszawy, kiedy te okupacyjne wojska stały i patrzyły się, jak Niemcy nas wyżynają.
Szanowni Państwo, jeśli jeszcze raz zobaczymy w jakiejkolwiek przestrzeni publicznej cokolwiek, co ma związek z komunizmem, zgłaszajmy to, pokazujmy naszą niechęć do takich rzeczy, pokazujmy niechęć do nazw ulic, które są nazwane, nie wiem, imieniem Armii Czerwonej, bo takie się jeszcze w Polsce zdarzają, co jest w ogóle kompletnym absurdem. 20 parę lat wolnej Polski do czegoś zobowiązuje. Czołem Wielkiej Polsce!
Więc tak jak zostało powiedziane, naszym celem jest wygonić tego sowieciarza na tym pomniku z parku na cmentarz. Tak jak komunizm powinien być wyrzucony na śmietnik historii, tak pozostałości po komunizmie powinny być, tak jak już to wielokrotnie powiedziano, albo w muzeum poświęconemu tej epoce, albo na cmentarzu. No to jest akurat pomnik poświęcony żołnierzom sowieckim, którzy zginęli w operacji warszawskiej, więc jeżeli jest w Warszawie taki cmentarz, nikt go przecież nie będzie burzył, nie jesteśmy barbarzyńcami, tak jak bolszewicy przy cichym poparciu Ukraińców w Ukraińskiej Republice Sowieckiej niszczyli buldożerami pomnik i czołgami pomnik Orląt Lwowskich, Orląt obrońców Lwowa polskiego. Tak my nie posuniemy się nigdy do takiej zbrodni, do takiego barbarzyństwa, więc te pomniki czy te cmentarze oczywiście mogą istnieć, najlepiej oczywiście z odpowiednim komentarzem, z odpowiednią tablicą, z odpowiednią informacją dla nowych pokoleń, kto na tym cmentarzu leży i w jakiej sytuacji zginął i czemu służyła ta wojna, ta ofensywa, w tym wypadku sowiecka, ale to samo dotyczy cmentarzy niemieckich też, jeżeli są takie cmentarze, a przecież wiemy, że są, czy pod Wrocławiem, czy na Mazurach, czy w innych miejscach Polski, też powinna być informacja, w jakich okolicznościach ci żołnierze obcy, wrodzy często nam zginęli tutaj. Proszę Państwa, nie czas teraz roztrząsać, bo Polacy z okresu II wojny światowej mają bardzo różne wspomnienia. W każdej z naszych rodzin opowiada się o tych czasach. Są rodziny, które bardziej ucierpiały w czasie okupacji niemieckiej. Są takie rodziny, które bardziej ucierpiały w czasie okupacji sowieckiej. Są takie, którym było ciężko i pod jedną, i pod drugą okupacją. Nie czas i sposób teraz się tutaj licytować. Wiadomo, że były to jak gdyby dwie okupacje, które się nawzajem przeplatały i co do tego faktu nie możemy mieć jakichkolwiek wątpliwości. Ze względu na to, że jest to przed 17 września, stoimy przed pomnikiem, tak zwanym obiektem parkowym, bo tak jak powiedziała pani sędzia W sądzie na Pradze podczas procesu dotyczącego pomnika tak zwanego czterech śpiących, trzech walczących, który na szczęście nie powrócił na swoje miejsce po zbudowaniu stacji metra na Placu Wileńskim, pani sędzia powiedziała, że pomnik może upamiętniać tylko wydarzenia narodowe, narodowe polskie i tylko polskich bohaterów, czyli tak naprawdę każdy obiekt parkowy, tak jak ten, który tutaj stoi, który nie upamiętnia polskich wydarzeń i polskich bohaterów, a jest to upamiętnienie sowieckich bohaterów, nie przysługuje mu nazwa pomnik. Jest to po prostu obiekt parkowy, który należałoby przenieść na cmentarz, czego będziemy się trzymać i o co będziemy dalej walczyć. Proszę Państwa, wznieśmy jeszcze raz nasz okrzyk sugerujący nasz stosunek do tej komunistycznej przeszłości i będziemy za chwilę kończyć nasze zgromadzenie. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Dziękuję bardzo Państwu za przybycie. Zapowiem jeszcze jedno, a w zasadzie dwa wydarzenia, które się odbędą we wtorek. Pierwsze wydarzenie będzie dotyczyło kryzysu państwa polskiego i wymiaru sprawiedliwości. Odbędzie się ono o godzinie 12:30 w gmachu Pasty przy ulicy Zielnej 39. Zapraszamy na to wydarzenie. Zaprosiliśmy kilka osób bardzo prześladowanych ostatnio, nieraz przebywających w więzieniach w ostatnim czasie albo skazywanych w ostatnim czasie, a także będziemy rozmawiać o praktycznie upadku, demontażu państwowości polskiej, której wyrazem na przykład może być to, że w najbliższym czasie wróg Polski, Szewach Weiss, ma otrzymać wysokie odznaczenie polskie narodowe z rąk prezydenta, gdy będzie w Izraelu, i przeciwko temu również będziemy protestować. Czyli o 12:30 w Paście zapraszam na spotkanie dotyczące kryzysu państwa i kryzysu wymiaru sprawiedliwości. Natomiast tego samego dnia, 17 września o godzinie 19 w Muzeum Niepodległości w Alei Solidarności zapraszam na spotkanie dotyczące aspektów militarnych, politycznych i prawnych akcji Wisła. To była akcja, która w 1947 roku, w tym roku będziemy obchodzić 70. rocznicę tej akcji, Polegała na przesiedleniu ponad 140 tysięcy Ukraińców. Była to akcja, o której można powiedzieć jedno. Na pewno zakończyła ludobójstwo na ludności polskiej. Różnie jest oceniana. W tym celu właśnie organizujemy to spotkanie, żeby na ten temat podyskutować. Natomiast faktem, że przestała istnieć jak gdyby zaplecze dla ukraińskiej powstańczej armii i to ludobójstwo się zakończyło, jest to faktem bezspornym. Dzięki akcji Wisła 70 lat temu to ludobójstwo zostało zakończone. Zapraszam na te spotkania we wtorek. O innych będziemy w internecie Państwa informować. Dziękuję bardzo za przybycie. Ogłaszam nasze zgromadzenie za zamknięte. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!